Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Kocur, a to kolejny odcinek Horizon Zero Dawn. Jesteśmy w, w ruinach FARO. FARO to była fabryka, to jest fabryka z tego co się dowiedziałem, yy, już z informacji, która była odpowiedzialna, czy jest odpowiedzialna za, była odpowiedzialna za stworzenie większości robotów, projektów większości robotów. Mamy tu znaleźć informację o Elizabeth Sobek, czyli o kobiecie, która, którą Aloy widzi w swoim fokusie, która jest do niej tak bardzo podobna. Już wiemy, że na pewno nie była jej...
Jest pani trzysta pięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset dziesięć dni spóźniona na spotkanie z panem.
O proszę. trzysta pięćdziesiąt pięć tysięcy dni.
Zapraszamy.
Zaraz.
Czyli w roku mamy trzysta...
Pięćdziesiąt tysięcy.
No właśnie.
To całe wieki temu.
To całe wieki temu. Zaraz ci powiem ile dokładnie. trzysta pięćdziesiąt pięć tysięcy, czyli mamy trzysta pięćdziesiąt dni w roku, trzy i pół tysiąca dni w ciągu dziesięciu lat, trzydzieści pięć tysięcy w ciągu stu lat, trzysta pięćdziesiąt pięć tysięcy. To znaczy, że od wydarzeń, które się wydarzyły, które doprowadziły do całej tej katastrofy, minęło dokładnie tysiąc lat. A ponieważ wiemy, że to wszystko wydarzyło się około dwa tysiące setnego, dwa tysiące sto pięćdziesiątego roku, to mamy rok trzy tysiące setny, trzy tysiące sto pięćdziesiąty, powiedzmy. No dobra. Kurde, dobrze, że tam <laughs> nie było głębiej. Tak skoczyłem trochę na... No dobrze. To było bardzo... Tu na pewno będzie mnóstwo informacji, że warto te ruiny zwiedzić dosyć dokładnie. Na pewno będziemy mieli tutaj masę wcześniejszych, wcześniejszego info. Tysiąc lat po katastrofie. No, to mówiłem, że w którymś momencie zacznie się wyjaśniać dokładnie co, gdzie i jak. I powoli się do tego zbliżamy. O proszę, tu mamy jakieś info.
Te protokoły wykorzystują splątanie wielofazowe. Szyfrowanie kwantowe, czarny kwarc, o wiele lepsze niż wojskowe. Właśnie tego chcieliście, więc to dostarczyliśmy.
Nie koduje się czegoś, czego nie można złamać. Trzeba nam tylko jakiejś furtki. Wgrajcie najnowszą aktualizację i kłopot z głowy.
Ted Faro.
Przecież wyraźnie zakazaliście nam pozostawiania w kodzie jakichkolwiek furtek. Wszystkie protokoły na poziomie czarny kwarc. Koniec cytatu. Słuchaj, jak chcecie estymacji, to nie jest to dla mnie nic nowego, rozumiem.
Nie potrzebuję cholernych przybliżeń. Chcę tylko odzyskać kontrolę nad Rojem Hartstimor.
O!
Nie wiem, co odpowiedzieć, Ted. Prosisz o niemożliwe.
Kody. A więc potrzebowali jakichś kodów, żeby kontrolować maszyny?
Mhm.
Były się spod kontroli.
No właśnie, mam wrażenie, że oni stworzyli maszyny, które były jakąś, jakimiś maszynami bojowymi, ale te maszyny im się zbuntowały. To już, to już jakby można było się tego do, do tego. Pytanie tylko teraz, dlaczego im się zbuntowały i co sprawiło, że zachowują się teraz jak żywe organizmy. Bo to nie tłumaczy tego, dlaczego te maszyny zachowują się jak, jak zwierzęta i jak żywe organizmy. I tysiąc lat później dalej sobie funkcjonują. A tutaj może będzie. O, tu jest jakiś skrzynek. Okej. Okay. Tysiąc lat później nadal działają różnego rodzaju ekrany. Nadal część elektroniki tu działa. Idziemy dalej.
Uśmiercacz. A przynajmniej jego posąg. Maszyna stworzona, by zabijać.
No właśnie, to jest ta maszyna, z którą walczyliśmy.
Faro Automated Solutions, gdzie wszystkie problemy jutra znajdują rozwiązanie już dziś. dwadzieścia pięć tysięcy osób pracujących dla nas w państwach i korporacjach na całym świecie czyni Faro światowym liderem w pełni zautomatyzowanej, samowystarczalnej technologii.
No właśnie.
Od rewolucyjnych produktów dla masowego odbiorcy, takich jak Focus, policyjne z serii Rydwan powstrzymujące rozlew krwi w strefach walk na całej planecie.
Proszę bardzo. Ha.
Faro skupia się na tym, by uczynić przyszłość bezpieczniejszą, prostszą, lepszą i zawsze pełną niespodzianek. Faro Automated Solutions. Rozwiązujemy problemy naszego życia.
Czyli wiemy, że to oni byli.
Dwadzieścia. To więcej niż całe plemię. Więc wytworzenie maszyny
Witam w Faro Automated Solutions.
A, to jest to samo.
urządzenia. Takie rzeczy musiały być w ich świecie.
Wszystkie problemy jutra.
To już słuchaliśmy.
No właśnie, czyli Faro Automated Solution to była korporacja, w której pracowały tysiące ludzi, dziesiątki tysięcy ludzi i produkowały takie rzeczy jak elektronikę, taki Apple w przyszłości, nie?
Miejsce.
To była korporacja.
O właśnie.
Grupa ludzi dość podobna do plemienia. Oni wytwarzali maszyny.
Rozumiem.
A nie, to nacisnąłem.
Mów dalej.
Przesłałem trochę danych na twój fokus. Pomogą ci zrozumieć.
Historia. Faro Automated Solution to amerykański podmiot korporacyjny produkujący roboty o różnym przeznaczeniu, ale głównie koncentrujący się na kontraktach militarnych i zbrojeniowych. W dwa tysiące sześćdziesiątym trzecim roku korporacja Faro Automated Solution, czyli F A S, dziesiąty rok z rzędu uplasowywała się na pierwszym miejscu pod względem przychodów i zysków w zestawieniu Fortune pięć, co jest rekordem wszechczasów. No to mówię, że tak jak Apple. No. Firmę założył w dwa tysiące trzydziestym trzecim roku Theodore Ted Faro, przedsiębiorca pochodzący z Salt Lake City w stanie Utah. W pierwszych latach istnienia firma stworzyła kilka obiecujących prototypów robotów, ale nie zdołały się przebić one na rynki zdominowane przez ówczesnych gigantów branży jak General Synthetics i R E C Corp. Wszystko zmieniło się w dwa tysiące trzydziestym ósmym, gdy zadebiuto-, zadebiutowała seria lewitujących osobistych serwitorów Alfred, które zdobyły niezwykłą popularność i po raz pierwszy wprowadziły spółkę do zestawienia Fortune pięćdziesiąt. Yy, W latach czterdziestych przychody korporacji uległy potrojeniu, gdy firma zaangażowała się w działania klimatyczne powa-, prowadzone pod kierownictwem sławnej inżynier Elizabeth Sobek. O proszę. Czyli nasza, nasza prawdopodobnie bardzo, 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 bardzo dawna, e, krewna była inżynierem Faro, która działała w strefie klimatu. Firma szybko wypracowała sobie w tym sektorze pozycję lidera. W dwa tysiące czterdziestym dziewiątym roku ponad dziewięćdziesiąt procent ankietowanych na całym świecie wyrażało się o F A S pozytywnie. A Teda Fa-, a Teda Faro w mediach tradycyjnych i społecznościowych okrzyknięto człowiekiem, który uratował świat. Była to konsekwencja udanej walki ze zmianami klimatycznymi. Dopiero jednak zaangażowanie F A S w rynek podwykonawstwa wojskowego pod koniec lat czterdziestych ugruntowało status firmy jako najbogatszej korporacji na świecie. Jej wartość rynkową szacuje się na dwadzieścia trzy biliony dolarów. W dwa tysiące pięćdziesiątym piątym raz F A S przejęło sześćdziesiąt jeden procent udziału w rynku zautomatyzowanych platform bojowych, wykonując zlecenia dla trzystu pięćdziesięciu trzech państw, yy, organizacji międzynarodowych oraz podmiotów korporacyjnych. Dzisiaj jej wartość to trzy, o, o trzysta dwadzieścia jeden procent prze-, przewyższa wycenę drugiej najwyższej korporacji F B Mobile Hull Global. Czyli to była kolosalnie wielka firma robiąca zlecenia dla ponad trzystu odbiorców, czyli była na całym świecie. Jak jej maszyny się posypały, to posypały się na całym świecie.
Tu są jeszcze jedne dane. Korporacja. Zrzeszenia osób obdarzonych osobowością prawną. No dobra, to wytłumaczenie, co to jest korporacja. No, wiemy, co to jest korporacja wszyscy. A tu jest jeszcze więcej materiałów. Życiorys Teda Faro, życiorys Elizabeth Sobeck. Dobrze, to nas bardzo interesuje. Elizabeth Sobeck jest amerykańską badaczką z tytułem inżyniera, inżynier robotyki. Uważa się ją za jeden z największych umysłów dwudziestego pierwszego wieku. Urodziła się i wychowała w pobliżu Carson City w stanie Nevada. W wieku lat trzynastu dostała się na Uniwersytet Stanforda, gdzie w wieku lat szesnastu ukończyła fizykę eksperymentalną i informatykę. W roku dwa tysiące czterdziestym obroniła doktorat z robotyki i projektowania sztucznej inteligencji na Uniwersytecie Carnegie Mellon, a następnie w tym samym roku znalazła zatrudnienie w Faro Automated, Automated Solutions na stanowisku młodszego naukowca. Błyskawicznie, bo już w wieku dwudziestu dwóch lat awansowała na stanowisko naczelnego naukowca. Przez następne osiem lat konstru-, konstruowała konstrukcje ek-, ekorobotów jej a-, autorstwa odegrały znaczącą rolę w oczyszczaniu i detoksykacji środowiska podczas doga-, dekady odzyskania. A F A S stała się czołowym graczem w tej dziedzinie. W dwa tysiące czterdziestym ósmym niespodziewanie odeszła z F A S, sprzeciwiając się zwrotowi firmy ku technologiom zautomatyzowanych jednostek bojowych. O! W dwa tysiące czterdziestym dziewiątym założyła Miriam Technologies, firmę skoncentrowaną na robotyce afirmującej życie i innych podobnych technologiach. Firma Miriam starała się jednym z, stała się jednym z największych producentów ekorobotów, a jej konstrukcje zdobyły liczne nagrody i wyróżnienia, w tym Nagrodę Nobla w fizyce w dwa tysiące pięćdziesiątym trzecim i nagrodę Rachel Carson za osiągnięcia w dziedzinie ochrony przyrody w dwa tysiące pięćdziesiątym szóstym. I wszystko się kończy tak w gra-, w zasadzie po dwa tysiące, e, dwa tysiące siedemdziesiątym. E, ja w większości tych notatek nie czytałem, aczkolwiek to są dane bardzo, bardzo ważne i bardzo potrzebne do dalszego rozwoju fabuły. E, dlatego te, te informacje, które dotyczą całego tego świata, będę wam przedstawiał. Większość tych notek, notatek zostawiamy sobie bez jakiegoś większego komentarza, a aczkolwiek te są naprawdę ważne. Nic nie ma? Nic nie ma. Dobra, idziemy dalej. No co, że coś tu na mnie wyskoczy jeszcze. Chociaż to tak chyba totalnie wygi jest w, w opuszczone.
Powinnam była zabrać wózek.
No właśnie, powinna chyba zabrać wózek.
Powietrze nie ma żadnego zapachu, nawet nie czuć śmierci. To nienaturalne.
Mhm. Nie śmierdzi rozkładającymi się ciałami, co?
Ten zawał, ale dam radę się przecisnąć.
Co my tu mamy? Wiadomość skarga. Hej, recepcja, właśnie się nagrywasz. <coughs> Aha, to jest jakieś, jakieś negocjacje biznesowe. Ja mam takie wrażenie, że przez negocjacje biznesowe różnego rodzaju tutaj właśnie po, wydarzyło się to, co się wydarzyło. Chciwość ludzka doprowadziła do problemów. Uuu, się wystraszyłem. Jojej. Czy musimy na dół zejść, tak? O, a jak mamy tam wejść na górę?
Myślę, że mogę użyć tej rampy, by wrócić na górę.
A myślę, że mogę użyć tej rampy, ale najpierw chcę sprawdzić, co jest na dole. O, tutaj być może znajdziemy jeszcze jakieś ogniwa albo rzeczy, które mogą nam się bardzo, bardzo przydać w przyszłości. Nie, nie znajdziemy. A tu? To jest tutaj? No dobra, wracamy. I idziemy po rampie na górę. Ale wiecie co? Po rampie na górę pójdziemy już w następnym odcinku. Tutaj jest to, będzie teraz parę, podejrzewam parę odcinków pod tytułem Historia świata. Horizon Zero Dawn. Fascynujące. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hej, hej.